Nazywam się Edyta Szurowska, jestem prorektorem do spraw klinicznych Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, a także członkiem Komitetu Naukowego Baltic Nuclear Energy Forum. Oprócz wykładów, dyskusji i debat będą także odbywały się w ramach konferencji warsztaty. Ja chciałam serdecznie zaprosić na warsztaty, które będę prowadziła ja razem z naszymi studentami z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, ale także ze studentami fizyki medycznej Uniwersytetu Gdańskiego. Na tych warsztatach będziemy chcieli pokazać Państwu, że jeżeli dobrze zabezpieczymy się przed promieniowaniem jonizującym i będziemy je rozsądnie wykorzystywać, naprawdę nie ma się czego bać. Będą to, jak sama nazwa wskazuje, warsztaty praktyczne. Zapraszamy na nie Państwa do Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego, gdzie będziecie Państwo mogli zobaczyć, jak na żywo pracują aparaty RTG. Będziecie mogli przynieść zrobione przez siebie fantomy albo na przykład prześwietlić swoją kosmetyczkę, a inni będą zgadywać, co w niej Państwo ukryliście. Serdecznie Was zapraszamy. Dziękuję bardzo.